Witajcie, witajcie, witam wszystkich jeszcze raz. Wtorkowy poranek, dzisiaj trochę czasu mam, to pokombinuję z młodziakami. Pora, żeby opuściły gniazdo na podłogę, dam je. Tak robiłem właśnie z motylami, tam tymi młodymi, co tam są w rogu, żeby się uczyły samodzielnie. Bo mówię, za jakiś czas, mówię, jadę do Niemiec, do pracy i trzeba to jakoś wykorzystać. Gołąbki tutaj czekają na jedzonko, ale mówię, bo tam już Felek już zagląda, widzicie. Tam już ta para też się naniosła na jajka i niedługo będą się kluły, to już pora, żeby opuściły gniazdo. A jeszcze chciałem wam pokazać tu tego młodziaka, co samiczka sama go karmi. Ach, tak wygląda. Daje radę samiczka. Myślałem, że będzie ciężko, ale proszę, daje radę. Już jest duży w miarę. Jeszcze 2 tygodnie myślę i będzie. O, taki motylek. Pokaż się tutaj. Apa. Tu jest jego mama. O. O, tu on daje radę. Nakarmiony. Tutaj się wykluły motyle. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Ja zrobiłem błąd, bo podłożyłem jedno jajko wcześniej i młody się wykluł jeden. Karmią go. A drugim chciałem niestety jajko rozkuć, bo już mówię, duża różnica była i zobaczymy, czy żyje, czy nie żyje. Jest ten młody. Zobaczymy, czy coś będzie z tego. Słabszy, bo słabszy, ale może się uchowa. Dobra. Gdzie są te felusie, o tutaj siedzą. Dobra, nie ma siedzenia. Dawać. Jeden, drugi, następne dwa, trzeci, czwarty. Tu następne młodziaki. Już tam, już mi to. Już tam. Wszystkie młode tutaj. O, są. To większość młodziaków z tego roku. I uczyć się jeść. No tam już ta do miski leci, czeka, czeka. Ta to jest. Już, już, już idę, już nasypię, już nasypię. Co za wariatka. Ja sobie tu stanę. Nasypię trochę tego jedzenia.
Tak. Feluszki. Już, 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 już. Rozprostują skrzydła trochę. Gdzie do środka, gdzie do środka? Zobaczmy, co to będzie. O, jeden idzie. Muszą się uczyć, no niestety muszą, bo jak spadną na podłogę mi, a o tam już o Tipler szaleje, to je zabiją po prostu, nie? O, to. O, już się Cepel patrzy. No ale ja tu jestem, to będzie kontrola tego, nie? Tam są dwa. I tak to wygląda. Tam są te dwa. Mówię, tak będę wypuszczał je na parę godzin. I z powrotem. Tak głównie po południu będę starał się to robić, bo samce siedzą na jajka wtedy. I tak to właśnie wygląda u mnie, nie? Że o, tam już idzie. Ten motylek też był taki, o, że latał do tych półek tylko, a jak na podłogę go wrzuciłem 2-3 razy, już się nauczył. Tutaj też ten młody, o, tutaj motylek będzie fajny ten. Też już pije samodzielnie, je. Mówię, powoli do przodu. Tym czarnym felkom poucinałem ogony do połowy. Daję im ostatnią szansę, żeby jajka były zapłodnione, nie? Jak nie będzie, no to trudno. Staną na ozdobę. Albo przeparzę. Tam stary się opiekuje. Dzisiaj posprzątam trochę.
No są młodziaki tutaj. Zaczyna trochę tych gołębi być. No ten cepelek tam stoi. Pilnuje. Tam ma jajka na dole mają. No ty wiesz, że masz ich nie bić. Wczoraj dostałeś trochę wciry. Rozprostują te skrzydła. Dzisiaj przyjadą elektrolity, probiotyk, pozamówiłem. Dostaną pod wieczór. No tyle się już na jajka ganiają następne. I tak to wygląda. Tiplerek młody, no jest, dzieje się, wiadomo, lęgi u wszystkich, to jak i u mnie też trwają najlepszy okres chyba w hodowli. Coś się dzieje, można coś nagrać. O, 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 o. O, tak go, o, no, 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 kombinuj, kombinuj. Nie wchodź tam mi do półki, bo cię zabiją. To i w las i będzie koniec. No, no, przegoń go tam, przegoń go, przegoń go, przegoń go, przegoń go lepiej, bo to jest właśnie tak z tymi młodymi, nie? Ciekawe wszędzie. Ale muszą się nauczyć. No już samica weszła, no i to tata. Tamte dwa, o. Ten na czerwonej spince to zostanie u mnie. Tutaj mojej czerwonej parze. Ładne te dwa młode wyszły. A jeszcze, o, tam jeden w rogu, zobaczcie. Nauczył się jeść sam, o. Skubie. Mówię, raz, drugi, trzeci. I już będą umiały.
Ten tipler to jest kuźwa dziad. No. Ten czerwony samczyk też ma przycięty ogon, bo tak parę miesięcy temu przyciąłem. Mówię, a lepiej mówię przyciąć, bo to gołąbki kupione w tym roku. Nigdy nie wiadomo, jak to na nowym terenie się zachowają. No mówię, tyle na dzisiaj. Posprzątam. Probiotyk dzisiaj przyjedzie. Pochmurna pogoda, już tak nie jest ciepło. Ale na spokojnie wszystko. Także pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia i do zobaczenia.